Dzień dobry, mam na imię Ewa i serdecznie witam w programie Zagadkowa Wyspa. Już zapraszam do wspólnej zabawy. Zaczynamy od czegoś dla spostrzegawczych. Mamy tutaj wyjątkowo nie 4, a aż 6 obrazków, a w zasadzie zdjęć, co jeszcze dodatkowo utrudnia nam zadanie. Także już pierwsza zagadka jest dla nas nie lada wyzwaniem, ale mam nadzieję, że sobie poradzicie i że ktokolwiek przed telewizorem dzisiaj jest, że nie wszyscy pouciekali gdzieś na grilla czy na jakieś dalsze wyprawy, chociaż reżyser mówi, oj, chyba za wiele osób przed telewizorem nie było wcześniej, kiedy przed południem miał okazję rozdawać pieniądze w programie, także nie wiemy, czy o tej porze kogoś złapiemy. Może być, myślę, z tym jeszcze trudniej, skoro to taka pora obiadowa się zbliża, albo już w zasadzie jest, zależy od tego, jakie przyzwyczajenia mamy. Słuchajcie, 6 obrazków, więcej niż zwykle, a na pewno jeden z nich różni się od pozostałych. To jest jakaś drobna różnica, także od razu mówię, że warto podejść bliżej do telewizora, bo w związku z tym, że tych obrazków jest 6, a nie 4, to one się znalazły w dwóch rzędach i niestety z tego powodu są mniejsze, bo mniej miejsca zajmują na ekranie. 50 zł dla kogoś, kto jednak z tym wyzwaniem sobie poradzi. Ja przypomnę jeszcze zasadę, ale już czekam na pierwszego zwycięzcę. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazany na dole ekranu numer. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączycie ze studiem. Aby zdobyć nagrodę, należy udzielić prawidłowej odpowiedzi prowadzącemu program podczas połączenia ze studiem. Aby zostać połączonym ze studiem, należy w najkrótszym czasie udzielić prawidłowej odpowiedzi na zadane podczas połączenia telefonicznego pytanie. Jeśli Twoja odpowiedź zostanie udzielona w najkrótszym czasie, to system sam do Ciebie oddzwoni i zostaniesz na żywo połączony z moim studiem, a szczegóły znajdziesz w regulaminie na www.łowcynagród.com. 6 obrazków. Zasady są już znane, zagadkę też widzicie. Także próbujemy. No, o ile gramy, też widzicie, 50 zł czeka. No i jeżeli już ktoś być może poradził sobie z zagadką, jest na tyle szybki, to zapraszam do studia. Pamiętajcie, że w tym programie bardzo ważna jest oczywiście umiejętność rozwiązywania zagadek, ale tempo, w jakim jesteście w stanie sobie z nimi radzić, jest równie ważne, bo dzięki temu szybciej trafiacie do studia, nie czekacie, aż ktoś was wyprzedzi i to wy wygrywacie pieniądze. 6 obrazków. One są ponumerowane od 1 do 6. Jeden z nich od pozostałych się różni. Nie musicie na szczęście tłumaczyć, na czym ta różnica polega. Wystarczy wskazać numer tego właśnie zdjęcia. Numer do studia to 704 304 304. Można ten numer wybrać z komórki, można z telefonu stacjonarnego. Znaczenie ma to, czy znasz odpowiedź, bo czasami bywa tak, że wybiorę numer, a potem będę się zastanawiać, jak rozwiązać zagadkę. No, w przypadku tych zagadek na spostrzegawczość to może nie wystarczyć. Tutaj przy tych zagadkach, gdzie trzeba się przyglądać, analizować każdy szczególik, to potrzebujemy też czasu. Oprócz naszych umiejętności chwila na skupienie na pewno jest potrzebna. Kto próbuje poradzić sobie z zagadką, bo 50 zł już czeka.
Śmiało, pospieszmy się, bo mimo, że nie jest najłatwiej, to jednak wciąż zagadka rozgrzewkowa, a to oznacza, że kolejne będą być może bardziej wymagające. No nie mówię tego, żeby was jakoś tutaj przestraszyć, bo pewnie i tak niewiele osób przed telewizorem, więc nie chciałabym tych kilku czy kilkunastu też wystraszyć, ale po prostu chodzi o to, że w programie zawsze zaczynamy od tych prostszych zagadek, potem robi się coraz trudniej, natomiast są też pozytywne aspekty takiej sytuacji, bo dzięki temu możemy po prostu wygrywać coraz większe pieniądze. Póki co 50 zł za znalezienie tego zdjęcia, które różni się od pozostałych. Tu się sporo dzieje, są drobne szczególiki, pierwszy, drugi plan, także faktycznie trzeba spojrzeć na to wszystko. Nie możemy sobie wybrać tylko niektórych elementów. No, może się zdarzyć, że ktoś akurat zwróci uwagę na jeden szczegół i okaże się, że to faktycznie to miejsce, w którym różnica się znalazła, ale bywa też tak, że jeżeli sobie tak wybiórczo potraktujemy zagadkę, to potem się okaże, że przeoczyliśmy akurat ten ważny element, który stanowi różnicę, a niepotrzebnie przyglądaliśmy się pozostałym. Czy potrzebnie, bo tutaj nie wiedząc, gdzie jest różnica, to na pewno trzeba się przyjrzeć każdemu elemencikowi. To co, kto ma dobre oko? Kto podszedł bliżej do telewizora? Bo to małe obrazki, małe te zdjęcia, więc tutaj z bliska faktycznie trzeba się przyglądać. O i proszę, komuś się, mam nadzieję, udało.
Mam nadzieję udało.
Dzień dobry, poproszę o odpowiedź.
Dzień dobry, poproszę o odpowiedź.
Dzień dobry, jedyneczka.
I sprawdzamy, czy to się zgadza. Tak? Co tam? Ach, coś na tej wieżyczce czegoś zabrakło. Faktycznie. No teraz, kiedy zaznaczyła się ta różnica, to faktycznie to widać, ale dość drobne te elementy, także rozumiem, że zauważyć to od razu nie było tak łatwo. Panu się udało i 50 zł dla pana, także gratuluję serdecznie. Proszę oczywiście zostać przed telewizorem z nami, bo jeżeli jest pan dobry w tego typu zagadkach, może uda się panu porozwiązywać także kolejne. Może jest ktoś jeszcze, kto również chciałby się włączyć do zabawy, to śmiało. Już kolejna nagroda czeka. I tym razem też 6 zdjęć, troszeczkę innego typu, ale tutaj już, jak zdążyliście zauważyć, więcej jest takich malutkich elemencików. O wiele więcej. Ja myślałam, że ta poprzednia zagadka, to już te elementy były zbyt drobne, jeszcze do tego te obrazki mniejsze, a reżyser mówi: Ewa, no co ty mnie nie znasz? Wiesz, że jak zacząłem od takiej zagadki, to każda następna będzie coraz trudniejsza, nawet jeżeli ta pierwsza już do najprostszych nie należała. No dobrze, mam nadzieję, że w takim razie uda się je widzom rozwiązywać, bo serwowanie takich trudnych zagadek w dniu, w którym pewnie część z nas jednak korzysta z tego długiego weekendu, no nie każdy mógł sobie na to pozwolić, coś o tym wiem, ale niektórzy na pewno ten dłuższy weekend mają i mogą gdzieś wyjechać. No takich osób na pewno przed telewizorem nie ma. Z drugiej strony to dobra informacja dla tych, którzy włączyli telewizor, bo nie mają dużej konkurencji. Także śmiało, włączamy się do zabawy, póki jest szansa, 50 zł czeka.
Tylko pamiętajcie o tym, że to są mniejsze zdjęcia, bo zazwyczaj tego typu zagadki, jak reżyser prezentuje, to są 4 zdjęcia. Dziś akurat poziom trudności wyższy, bo po 6 zdjęć, także więcej analizowania. W związku z tym, że tych zdjęć jest 6, to po pierwsze więcej przyglądania się, po drugie te zdjęcia są mniejsze, w związku z czym analizowanie każdego detalu jest jeszcze trudniejsze, bo to są takie malutkie elemenciki. Kto ma to dobre oko, to mam nadzieję, że sobie poradzi. Warto podejść bliżej do telewizora. Ja zawsze przy tego typu zagadkach to powtarzam, bo jeżeli to są drobne elementy, to nawet jeżeli mamy w miarę dobry wzrok, po prostu z pewnej odległości możemy nie zwrócić uwagi na pewne drobiazgi. Jak staniemy bliżej, to już perspektywa się zmieni, może jest szansa, że to rozwiązanie uda Ci się znaleźć jak najszybciej, a tutaj tempo, przypominam, ma duże znaczenie. Tak samo jak umiejętność rozwiązywania zagadek. Także kto spostrzegawczy, kto też ma odrobinę cierpliwości, bo rozumiem, że analizowanie takich detalików, drobiazgów to też wymaga od nas jakiegoś takiego spokoju, opanowania. Kto niecierpliwy, kto w gorącej wodzie kąpany, to pewnie się za takie zadania w ogóle nie zabierze. 50 zł do wygrania. Które zdjęcie różni się od pozostałych? Nie musisz opisywać różnicy, ale trzeba podać numer tego zdjęcia, tak żeby było wszystko jasne. No, ciekawa jestem, czy ktoś spróbował, czy ktoś się przyjrzał, czy... O, proszę, jak na zawołanie. Dzień dobry, poproszę odpowiedź.
Dzień dobry, poproszę odpowiedź.
Dzień dobry, szósteczka.
Szósteczka i sprawdzamy.
Szósteczka i sprawdzamy.
Tak. A, reżyser mi tu podpowiada, że jakiegoś napisu tam zabrakło na tym żaglu, tak? Aj. No to coraz drobniejsze te zagadki. Reżyser nawet dokładnie nie jest w stanie mi wytłumaczyć, czego tam nie ma. To już <laughs> świadczy o tym, że ta różnica faktycznie dość drobna. Najważniejsze, że panu się udało, 50 zł wędruje w pana ręce. No słuchajcie, to może reżyser miał dobry pomysł. Uuu. Tak sobie pomyślałam, że reżyser może dobrze trafił dzisiaj z tymi zagadkami na spostrzegawczość, bo do tej pory, mimo że te trudniejsze, to jednak rozwiązujecie jedna po drugiej w dość szybkim tempie. No ale przechodzimy tutaj do jakiegoś jeszcze trudniejszego etapu, bo pojawiły się tygrysy, tak? Ale ile tutaj tych wzorów na tych tygrysach? Po pierwsze, tych tygrysów jest 6. Nie wiem, dlaczego nie 4, bo już z 4 to pewnie byłby spory problem, a z 6 to nie dość, że więcej szukania, to jeszcze musimy się w związku z tym przyglądać jeszcze mniejszym obrazkom, bo jak one są 4, to pewnie pamiętacie te zagadki, one są wtedy w jednym rzędzie, te 4 zdjęcia, w związku z tym są większe. Tutaj mamy tych zdjęć 6, żeby reżyser mógł je wszystkie pomieścić na ekranie, to musiał je zrobić mniejsze. A to nam na pewno nie pomaga. Kto próbuje? Te wzorki, centki, to taki brak kolorów.
Ciekawa jestem, kto sobie tu poradzi. Próbujecie, przyglądacie się. Słuchajcie, dobra informacja dla tych osób, które lubią wyzwania, lubią się pomęczyć też z tymi nieco trudniejszymi zagadkami. To dobra informacja jest taka, że przy takich trudniejszych zagadkach, gdzie już od razu na pierwszy rzut oka widzimy więcej drobnych elementów, drobnych takich fragmentów, które no niestety utrudniają nam szukanie, to dzieje się często tak, że niektórzy zrezygnują już na wstępie, czyli nawet nie podejmą wyzwania, nawet nie spróbują rozwiązać tej zagadki, mimo że być może im by się udało, dlatego że po prostu mają wrażenie, że ta zagadka może być zbyt trudna i obawiają się, że sobie nie poradzą. Także mniejsza konkurencja. Im trudniejsza zagadka, tym na pewno mniejsza konkurencja. Także spróbuj, jeżeli ty akurat czujesz, że jesteś w stanie poradzić sobie z taką zagadką, nigdzie się nie spieszysz, masz dzisiaj wolne, postanowiłeś odpocząć dzisiaj przed telewizorem, nigdzie nie wyjeżdżałeś, postanowiłeś nie tak jak większość, ale wyjątkowo zupełnie inaczej spędzić ten być może dłuższy weekend. Także jeżeli tak, nie masz dużej konkurencji, możesz zgarnąć kolejną nagrodę, no tylko tutaj trzeba mieć dobre oko. No, nie każdy poradzi sobie z taką zagadką, nawet jeżeli ma mnóstwo wolnego czasu dzisiaj, to może mieć problem, jeżeli nie jest spostrzegawczy. Dobrze, reżyser tu się chyba zapomniał trochę, bo przecież trudniejsza zagadka od poprzednich, to myślę, że więcej pieniędzy się należy, tym bardziej, że myślę, że zagadka dużo trudniejsza. O, 100 zł do wygrania. No, już lepiej. Ale ja szczerze mówiąc nie myślałam o stówie, myślałam o jakiejś nagrodzie bonusowej. Tutaj już, no popatrz Piotrek, 6 obrazków. O, no ja wiem, że stówa dobra, ale jakby tak jeszcze można było powalczyć o 900 zł nagrody bonusowej, to dlaczego nie? 1000 zł, nawet 1000 zł do wygrania, czyli ta gwarantowana stówa za znalezienie zdjęcia różniącego się od pozostałych i 900 zł to bonus, który można wygrać odpowiadając na szybkich 5 pytań w ciągu 30 sekund. Także jeżeli ktoś teraz przygląda się tej zagadce, dobra informacja, możesz powalczyć o więcej pieniędzy, nawet 1000 zł czeka. No dobra, no to teraz nie pozostaje nam nic innego, jak uważnie przyjrzeć się zagadce. Pamiętajcie, że tu jest sporo elementów, sporo no tych paseczków, centków, centek, czegokolwiek, co ma jakiś dziwny kształt. To wszystko trzeba przeanalizować. Trudna zagadka, no niewątpliwie, ale myślę, że dla dobrego, wprawionego oka w takich właśnie zadaniach będzie to możliwe, no, żeby sobie z tym poradzić. No, oby, bo słuchajcie, robi się coraz trudniej. Ja tylko dlatego się nie denerwowałam do tej pory, że mimo, że ten poziom trudności dzisiaj wyższy, to jednak faktycznie radziliście sobie z tymi zagadkami. Mało tego, dużo szybciej niż się spodziewaliśmy. Reżyser też jest mile zaskoczony. Mówi, myślałem, że tutaj serwując takie trudniejsze zagadki od początku, niestety to tempo w programie troszeczkę spadnie, a Okazuje się, że kilka zagadek już za nami, szybko rozwiązanych. No dobrze, no to oby tak dalej. Mam nadzieję, że to jest taki dobry znak na dalszą część tego programu i że każda kolejna zagadka tak będzie przez Was rozwiązywana. 6 zdjęć, to jest też problem, bo gdyby to były takie rysunkowe obrazki, z jakimi często mamy do czynienia przy takich większych zagadkach, no to tam faktycznie reżyser może decydować o tym, ile tych szczegółów widać, ile nie. Może sobie tę zagadkę odpowiednio przygotować. Jak dostaje takie zdjęcie, no to tutaj już niewiele zrobi. Tu jest dużo wzorów, dużo elementów i tutaj już po prostu to zdjęcie jest takie, jakie jest, musimy się jemu przyglądać. Jest w takiej kolorystyce, w jakiej jest, także zdajemy się tutaj na Was i na Wasze naprawdę dobre oko. A myślę, że żeby może chociaż zachęcić kogokolwiek do zmierzenia się z tą zagadką, to oprócz nagrody powiększenie tej zagadki myślę, żeby dużo dało. Co Wy na to, reżyserka? Taki czas na szukanie, naprawdę na przyglądanie się zagadce to często pomaga przy tych szczególnie trudniejszych zagadkach. Także jeżeli się da, to byłabym wdzięczna reżyserowi, żeby mógł widz